Bank P K O B P podejmuje działania w obszarze E S G, mimo że nie mamy tego wpisane w oficjalną strategię. Nasze po prostu podejście jest takie, że pewne rzeczy robimy, a dopiero potem o nich mówimy, a nie odwrotnie. Dlatego, że E S G już jest u nas uwzględnione w procesie kredytowym, więc sami dokonaliśmy również wprowadzenia taksonomii. To, o czym dyskutuje się na poziomie Unii Europejskiej, tak naprawdę u nas już jest realizowane. Również podejmujemy pewne aktywne polityki, ponieważ powiedzieliśmy już w dwa tysiące dziewiętnastym roku, że nie angażujemy się w nowe projekty węglowe, a do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy wyjść z tego obszaru, co też jest bardzo krótkim okresem czasu, biorąc pod uwagę znaczenie. Mamy też również dość szczegółowe już dane i myślę, że niewiele banków ma tak szczegółowe dane analizujące, jaki udział w swoim portfelu mają projekty zielone, a jakie brązowe. I my mamy już obecnie trzykrotnie wyższy udział projektów zielonych niż projektów brązowych w naszej sumie bilansowej. No to też pokazuje, że tą lekcję na bieżąco odrabiamy. Natomiast strategię chcemy też mieć już przemyślaną i przygotowaną wtedy, kiedy tak naprawdę będą znane europejskie regulacje. Regulacje cały czas są w procesie tworzenia i nie można przygotowywać tak poważnych kwestii jak strategia, nie znając, jakie będą parametry, począwszy od taksonomii, a skończywszy na pewnych decyzjach politycznych. Bo tak jak naprawdę teraz na, na przykład nie wiadomo, czy za dziesięć lat gaz będzie paliwem zielonym, co będzie z atomem, a to są decyzje, które bank finansujący musi podejmować w, w okresie dwudziestu do trzydziestu lat. I my na takie decyzje dlatego czekamy i wtedy będziemy prawdopodobnie gotowi do tego, żeby naszą strategię również pokazać.
A czy ma pan informację, kiedy można się spodziewać ze strony Unii Europejskiej konkretów i, i wytycznych?
Ja mam życzenie, żeby to było jak najszybciej i żeby to było w sposób trwały i nie zmieniało się co roku czy co dwa. Bo sektor bankowy jest najbardziej regulowanym sektorem ze wszystkich gospodarek i my działamy w oparciu o regulacje. W związku z tym, jeżeli tych regulacji nie ma, albo one są nieustannie zmieniane, no to trudno wymagać od sektora bankowego, żeby wdrażał jakąkolwiek politykę. Więc dlatego takie właśnie skromne życzenie jak najszybciej i na jak najdłuższy okres czasu, żeby te regulacje rzeczywiście zostały wprowadzone.
Powiedzmy, co jeszcze konkretnie, oprócz tego, że bank wycofuje się z finansowania węgla, co jeszcze zostało zrobione?
No przede wszystkim mamy policzone w naszym bilansie, ile mamy zielonego finansowania, ile mamy brązowego. Po drugie, mamy również uwzględnione E S G w procesie kredytowym, co jest bardzo ważne, ponieważ my już oceniamy te ryzyka E S G na temat projektów, które już mamy realizowane i które są, będą realizowane. Więc tak naprawdę z punktu widzenia takich prac domowych, to w banku P K O B P wykonujemy je bardzo rzetelnie.
Przypomnijmy w takim razie, jakie to są kwoty w bilansie?
Mamy półtora procent sumy bilansowej zaangażowanej w finansowanie zielone w stosunku do pół procent zaangażowania w finansowanie brązowe. Czyli mamy trzykrotnie wyższe już finansowanie projektów zielonych niż projektów brązowych. No i to też pokazuje, że my już jesteśmy pewni tego, co mamy w bilansie, bo to jest policzone według taksonomii. Byłoby dobrze, żeby inne banki również to właściwie policzyły.
A w jakim tempie będzie się zwiększać ten udział?
Chcemy, żeby rosło finansowanie zielone o co najmniej pięć procent rok do roku. I żeby drugi warunek, żeby ta różnica trzykrotności została utrzymana. No to jest, powiedziałbym, pewien, pewien ideał, dlatego że my też szukamy projektów zielonych. Wbrew pozorom problemem nie jest finansowanie, tylko problemem jest znalezienie wiarygodnych projektów zielonych. I tutaj jest jeden z większych problemów, wydaje mi się, w skali całej transformacji. Te projekty muszą być, żeby banki mogły je finansować, bo to w drugą stronę nie działa.
No właśnie, taka kwestia, że nie ma dobrych projektów do finansowania, była już wcześniej rozpatrywana przez wszystkie banki i banki narzekały na to. Czyli wynika z tego, że podobnie jest z projektami zielonymi, nie ma dobrych projektów do finansowania?
Pamiętajmy o tym, że banki to nie są instytucje charytatywne. Jeżeli depozytariusze powierzają nam pieniądze, to my musimy na tych pieniądzach zarobić, a nie stracić. W związku z tym to nie mogą być projekty, na których się traci. To muszą być projekty, na których się zarabia, oceniając ryzyka, szanse biznesowe takiego projektu. Takich projektów jest bardzo mało.
No właśnie, to jakie projekty mają największe szanse?
Każdy projekt, który ma sens ekonomiczny i ma element zielony, i te projekty mogą zarówno pochodzić ze strony samorządów, przedsiębiorstw i oby takich projektów było jak najwięcej. Więc tu my się nie ograniczamy, bo możemy zarówno dostarczać kredyt, jak i leasing, jak i wszelką formę możliwą obsługi. Emitujemy obligacje również zielone, więc chciałoby się powiedzieć, że banki są gotowe, przede wszystkim P K O B P, w blokach czekamy, tylko projektów nie widać.
To ja jeszcze dopytam, czy są jakieś branże, które szczególnie będzie bank wyróżniał właśnie w tego typu finansowaniu?
Nie chcemy wyróżniać żadnych branż, dlatego że uważamy, że jeżeli podchodzi się odpowiedzialnie do polityki E S G, to wszystkie branże mają równe szanse. Polska jest obciążona pewnymi branżami, bo to są zaszłości historyczne i w związku z tym również te branże, które mają zaszłości historyczne, właśnie chcielibyśmy, żeby one mogły być wspierane finansowo, bo one wtedy będą dawały szansę na szybki rozwój i wykorzystanie tych właśnie rezerw prostych, które w tych branżach drzemią. Ale to jest proces dużo bardziej skomplikowany i to nie jest wyłącznie kwestia po stronie banków.